No właśnie, jak zarobić i się nie narobić lub jak zarobić i nic nie robić. Wiele osób chciałoby taki sposób znaleźć. No i co? No i oczywiście jest wiele sposobów na pasywny dochód. Niemniej jednak okazuje się, tak, ja kiedyś też zaczynając działać w biznesie sieciowym, myślałem, że można coś takiego zrobić, że raz robisz i już później nic nie robisz. No okazuje się, że każdy dochód pasywny ma w sobie cząstkę tego, tej pracy aktywnej, która jest potrzeb-, potrzebna do tego, żeby po prostu później ten, ten pasywny dochód w jakimś stopniu czerpać. I dzisiaj sam nie chciałbym na ten temat mówić, bo jest bardzo fajny materiał Macieja Wieczorka, eksperta w Bentleyu, faceta, który wywodzi się właściwie z, z marketingu sieciowego, bo nie wiem, czy wiesz, nie wiem, czy wiecie, pewnie ogląd-, może oglądasz eksperta w Bentleyu, ale Maciej właśnie zaczynał, nie wiem w jakich to latach, ale wiem, że jak ja działałem już dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziewiąty, to on też albo zaczynał, albo już, albo już był po prostu na jakimś poziomie wysokim w, akurat w firmie F M Group wtedy. Wiem, że doszedł do pozycji chyba diamenta, czyli do tej najwyższej pozycji. Są to zarobki między no, od dwudziestu pięciu tysięcy miesięcznie wzwyż. I znowu, czy w pełni pasywne? No niekoniecznie, tak? Bo żeby to, żeby cały czas struktura pracowała, żeby wszystko działało, trzeba po prostu tą pracę włożyć. Niemniej jednak jest bardzo, w zależności od tego, jak zbudujesz tą strukturę, jest możliwe, że w dużym stopniu, jak nie nawet w większości, będzie to ten dochód pasywny. Zresztą on też wiele razy na, na, tym, na ten temat mówił w swoich nagraniach, że do dzisiaj właściwie osiem lat już czy ileś nie dotyka, a jakieś grosze tam cały czas spływają. U mnie jest tak samo, tak? Czyli e, tak, tak samo w, w firmie F M Group już dawno, już dawno, z osiem ponad lat też nic nie robię, a i tak, i tak co miesiąc jakieś tam, no grosze, bo grosze, ale i tak spływają, także jakiś tam, jakaś tam część tego pasywnego dochodu jest. Tak czy inaczej, chwytliwy tytuł, jak nie robić, a zarobić, <laughs> ale dzisiaj powiemy sobie i, i jakby w tym, w tym poście, jeśli oglądasz to u mnie na blogu Proste, ale Niełatwe, to będzie to w poście, czyli pod tym nagraniem. Jeśli będziesz oglądał to na YouTubie, to w opisie będzie cały materiał, wrzucę po prostu linka do, do kanału Macieja Wieczorka i tam po prostu sobie obejrzysz. No jest to długi materiał, bo ponad dwie godziny.
Ale warto, tak, posłuchać. To, co jakby taką namiastkę tego, co chciałbym Ci po prostu z tego wyciągnąć wszystkiego, bo w tym nagraniu jest ponad trzydzieści minut na temat biznesu sieciowego i radzę Ci to obejrzeć po prostu z, z uważnością. To jest od pięćdziesiątej chyba ósmej minuty do godziny trzydzieści, no czyli ponad tam trzydzieści minut. Ja tylko taką esencję tutaj wrzucę, dwie minuty, trzy minuty, na temat tego, czym tak naprawdę jest biznes sieciowy, bo, to, bo on też opowiada o tym właśnie jednym sposobie na pasywny dochód jako właśnie marketing sieciowy, tak? E, mówi o plusach, minusach, czy łatwo tam jest zarobić pieniądze, czy trudno i tak dalej. Ale w każdym razie jest to, jest to jeden z tych sposobów. W moim odczuciu yy, i zresztą no, pokrywają się to gdzieś tam nasze odczucia na ten temat, jest to najprostsza forma w sensie takiego dołączenia, najprostsza forma i mm, prowadzenia właściwie też, dlatego że nie, potrzeb-, nie, nie musisz odpowiadać za tą całą logistykę, za, za wszystkie inne rzeczy, za które musisz odpowiadać, kiedy prowadzisz swój własny, tradycyjny, klasyczny biznes, tak? Ale więcej na ten temat on powie. Ja chciałbym tylko uczulić Cię i właśnie y, zamieszczając ten króciutki wycinek, ten, ten urywek, o co tak naprawdę chodzi w biznesie sieciowym, bo Maciej też tu bardzo dobrze mówi, że większość ludzi działających w biznesie sieciowym dokładnie nie wie, o co chodzi w nim. Tak, bo ja, ja zawsze o tym mówię na, na materiałach, które mogłeś oglądać, gdzieś tam yy, słuchać. Zawsze o tym mówię, że to jest tylko i wyłącznie zmiana sklepu, że to jest zakup, zakupy w swoim własnym sklepie internetowym i pokazywanie innym, jak mają zrobić to samo. I zobacz, że facet, który jest bardzo doświadczony w tym biznesie, zarabiał powyżej dwudziestu tysięcy na miesiąc, mówi identycznie to samo. Czyli jakby odcina, można powiedzieć, tą całą otoczkę, tak? Rozbiera z tej całej otoczki, z tych dziwnych mitów, które narosły wokół biznesu sieciowego i, po, i pokazuje tylko tą esencję smaku. I warto jest, żebyś to zrozumiał. Dlaczego? No bo mm, jeśli to zrozumiesz, to będziesz w tych pięciu procentach, może dziesięciu max, w biznesie sieciowym ludzi, którzy to po prostu kumają. Naprawdę, bo e, sam ono też o tym mówi, że ponad osiemset tysięcy ludzi w Polsce, nawet milion myślę, jest zarejestrowanych w biznesie sieciowym, a z tego może pięć do dziesięciu procent max tak naprawdę wie, w czym jest. Ja może bym powiedział bliżej nawet pięć procent. Tak? Z tego wynikają te wszystkie różne niedomówienia, niedociągnięcia, te, te złe postrzeganie branży i tak dalej. Ale tak jak mówię, odsyłam Cię do tego nagrania. Jest robota zrobiona za mnie, można powiedzieć. Ja chciałbym tylko te dwie minutki teraz wkleić, żebyś posłuchał, o co chodzi w biznesie sieciowym, wyciągnął tą samą esencję, a do całego filmu zapraszam Cię. Będziesz miał linka poniżej lub po prostu gdzieś tam wklejony film, jeśli to jest w poście na Proste, ale Niełatwe. Także zapraszam i do usłyszenia. Oczywiście daj znać, jeśli oglądasz to na YouTubie, to subskrybuj kanał, będziesz na czasie cały czas. Czasami krótszy filmik, czasami dłuższy filmik, ale generalnie myślę, że merytorycznie właściwie na, na te czasy. Także do usłyszenia, trzymaj się, pa!
Kolejny patent to jest biznes typu M L M, Multilevel Marketing albo Network Marketing. Niektórzy nawet nie wiedzą, co to jest, to sobie mogą wpisać. E, w uproszczeniu, ponieważ różne są mity na ten temat i od bardzo ekstremalnych, że M L M-y to są jakieś piramidy finansowe, co nie jest prawdą. Piramidy finansowe to są piramidy finansowe, a M L M-y to są M L M-y. Po inne tam ekstrema na zasadzie M L M to jest jedyny słuszny rodzaj biznesu, co też jest gromką bzdurą. M L M, biznes jak biznes, polega na tak naprawdę. Często ludzie z M L M-u nawet nie rozumieją tego, co ja teraz powiem. M L M to jest wielopoziomowy internetowy program partnerski. Czyli M L M polega na tym, jak pro-, na tym samym co program partnerski, czyli że znajdujesz klienta albo przez linka, albo sam go rejestrujesz, możesz go nawet na żywo przy kawie zarejestrować, do sklepu internetowego jakiejś firmy, zwał jak zwał, czy ona się nazywa Amway, F M World, czy Prouvé, czy Savre, czy tam Duolife, obojętnie, jest tych firm na pęczki. Wszystko się sprowadza do tego, żeby w internecie do sklepu tej firmy zarejestrować człowieka i od tego momentu on zawsze jak będzie robić zakupy, ty masz z tego prowizję. Z jedyną różnicą, wadą lub przewagą wobec programów partnerskich, że on jest wielopoziomowy. Czyli jeżeli ty zarejestrowałeś Stefana, to za każdym razem jak Stefan kupi suplementy diety z firmy Duolife albo perfumy z firmy F M World, za każdym razem jak on sam już kupuje w swoim sklepie, ty tego nie tykasz już, to ty masz z tego prowizję. Natomiast jak Stefan pójdzie na kawę ze swoim kolegą Andrzejem i go też zapisze, to ty z zakupów Andrzeja też masz prowizję. Jak Andrzej sobie kupi też perfumki albo kupi sobie też suplemenciki, to ty też masz prowizję. Dlaczego? Ponieważ Andrzeja nigdy by w tym sklepie nie było, gdybyś ty wcześniej nie zaprosił tam Stefana. I ta konstrukcja powoduje, że często M L M jest atakowany jako piramida. Bo dlaczego ty masz mieć pieniądze z jakiegoś tam Andrzeja, którego ty nawet nie znasz? Bo ty zaprosiłeś Stefana, Stefan zaprosił Andrzeja. Ty masz pieniądze z zakupów Andrzeja. No, dlatego, że tak sobie wymyśliła firma. Uznała to za dobry model, bo wtedy ty masz większą motywację, żeby pójść ze Stefanem na kawę i powiedzieć mu, słuchaj, dzwoń do Andrzeja, zaprośmy też Andrzeja, bo ty masz w tym interes, więc działa kapitalizm. Jak masz interes, to się bardziej starasz i działasz, a jak nie masz interesu, to lejesz na to. Więc